Drugi dzień biczowania, wydawałoby się przy dobrej pogodzie. Jest nas dzisiaj trójka. Łowię wraz z dwoma kolegami. 2 godziny machania, na 3 wędki nic. Nawet jednej ryby. Wczoraj wyskoczył mały szczupaczek na 2 godziny machania, a dzisiaj póki co na zero. Siedź. Jest pierwszy. O, może być wymiarek, czy nie? Chodź do zajezdni. O, spokojnie, maluszku. Bardzo słaby sezon. W ogóle ta jesień to jest jakaś wyjątkowa. Z kim się nie gada, to tam poza jakimś tam białorybem i zimowiskami ryb, to nikt nic nie łowi spinningowo, bardzo słabo. W moim regionie przynajmniej. Kurde mole. Chodzę, zmieniam te miejscówki, szukam tej ryby. Rzucałem za sandaczem, teraz rzucam po brzegach za szczupakiem. Ale nic, jak zaczarowana to woda. I gumy ciężkie, jasne, ciemne. Mniejsze, większe, tam nic.
Już w desperacji czasami się śmieję sam z siebie, że jak tak dalej będzie, to posprzedaję te wędki i zmienię hobby, bo przecież to jest normalnie niepojęte, jak to tak może być, żeby nic nie brało. Cały sezon do dupy jesienny na razie. Chłopaki, dzwonił do mnie szczupak. Mówi, że tam jest, żeby tam do niego iść i go złowić tam. Co wy na to?
Idziemy.
Ale...
Tam są dwa takie wejścia do trzcin i przy jednym tak szczupak bije, bo on był tutaj, wyszedł mi, ale wyszedł mi normalnie do gumy i mnie zobaczył i zawrócił, nie? I on se płynie wzdłuż trzcin i widać, jak atakuje w tą drobnicę. O Jezus. O kurwa. Widzieliście to? To ryba była. Ale tu potwór stoi.
Teraz ty?
Teraz ja.
No to ona gdzieś tu, nie?
Ta, ona tutaj jest, no. Tak się przewinął teraz, taki parę kilo.
Ale mi kurwa motywuje, że przyzwyczajenie dziennie. Gosia, pamiętasz, że ja miałem taki problem z piętą? Pamiętasz? Że ja nie mogłem kurwa wstać, ja nie mogłem chodzić. I co? Bym poszedł do kurwa uparcie, to tylko 6 miesięcy i do tej pory nie. Kurwa, to było? Ustąpiło.
Ale tu chodzą te rybsko.